Tłum na lunch zawsze wpadał jak burza do Riverside Cafe, skromnej knajpki wciśniętej między aptekę a pralnię w Eugene w stanie Oregon. Godzina 11 była momentem, kiedy wszystko przyspieszało. Kubki z kawą brzęczały głośniej, drukarki paragonów pracowały szybciej, a kolejka do kasy stawała się nieznośnie długa. Tasha Melrose, lat 29, pracowała na podwójnych zmianach przez cały tydzień. Jej trampki były przemoczone, a fartuch wciąż wilgotny po przypadkowym rozlaniu mrożonej herbaty, ale nic z tego nie miało znaczenia. Miała stolik numer 6, pytający o brakujące frytki i zamówienie na wynos czekające na spakowanie. Mimo to poruszała się ze sprawną determinacją, ledwo drgnąwszy, gdy klient warknął o więcej sosu. Jej koleżanka, licealistka Lily Baron, wyglądała, jakby zaraz miała się rozpłakać. Tasha nachyliła się i szepnęła: Dasz radę, dziewczyno, nie daj po sobie poznać. Za ladą stał Clayton Renshaw, menedżer z założonymi rękami i włosami zaczesanymi żelem do tyłu. Był jednym z tych ludzi, którzy wydawali się urodzeni zirytowani. Melrose! Warknął ponad skwierczeniem frytkownicy. Stół 12 wciąż czeka na rachunek? Wysłałam go 10 minut temu. Odpowiedziała, nie odwracając się. Prychnął. To sama go zanieś. Nie tylko wysyłaj rzeczy. Tasha ugryzła się w język. Wiedziała, że z Claytonem się nie dyskutuje. Nigdy nie krzyczał, nie musiał. Jego powolny, protekcjonalny ton był skuteczniejszy. Mówił ci, że jesteś zastępowalny, ale przynajmniej praca płaciła rachunki. Szła w stronę kuchni, gdy go zauważyła. Starca, chudego jak strach na wróble, w wilgotnych i przetartych ubraniach, stojącego niezręcznie przy drzwiach. Jego białe włosy były skołtunione, a oczy mętne. Wyglądał na zagubionego. Nikt inny nie zwrócił na niego uwagi. Wszyscy byli zbyt zajęci swoimi sprawami. Tasha podeszła do niego. Proszę pana, zapytała delikatnie. Wszystko w porządku? Mrugnął dwa razy. Miałem się tu z kimś spotkać, tak mi się wydaje. Jego głos był ochrypły. Na szyi wisiał wyblakły nieśmiertelnik. Zauważyła naszywkę na jego kurtce. Była wojskowa, stara, może z czasów wojny w Wietnamie. Jest pan głodny? Zapytała. Uśmiechnął się słabo. Zjadłbym coś ciepłego. Tasha znała zasady kawiarni. Żadnych darmowych rzeczy. Clayton powiesił nawet tabliczkę w pokoju socjalnym. Jesteśmy firmą, nie schroniskiem. Ale w tej chwili to nie miało znaczenia.
Poprowadziła mężczyznę do pustej loży i pomogła mu usiąść. Wróciła do kuchni, wsunęła $10 ze swoich napiwków do kasy i zawołała do kucharza: Louis, daj mi talerz. Pieczeń rzymska, puree ziemniaczane, fasolka szparagowa, dodatkowy sos. Louis, kucharz, spojrzał na nią, ale nic nie powiedział. Ufał jej osądowi. Sama przyniosła talerz. Mężczyzna wpatrywał się w jedzenie, jakby wręczyła mu złoto. Dziękuję, szepnął. Nie musiałaś. Tasha uśmiechnęła się. Owszem, musiałam. Gdy tylko się odwróciła, z zalady wyszedł Clayton. Widział wszystko. Czy możesz mi do cholery powiedzieć, co to było? Jego głos przeciął brzęk w kawiarni. Pobliskie stoliki zaczęły nasłuchiwać. Był zmarznięty i zdezorientowany, Clayton, powiedziała Tasha. Zapłaciłam za posiłek z moich napiwków. To bez znaczenia, warknął. Chcesz karmić całą ulicę? Pracujesz teraz dla organizacji charytatywnej? Jej policzki płonęły złością. To weteran. Zrobiłam to, co zrobiłby każdy przyzwoity człowiek. Clayton podszedł bliżej. To nie ty decydujesz, kto dostaje darmowe jedzenie. Ja tu rządzę. A kiedy łamiesz zasady, są konsekwencje. Odwrócił się, rozejrzał po sali, a potem głośno zawołał. Uwaga, ludzie! Ta pracownica właśnie wydała darmowy posiłek na nasz koszt. Żeby było jasne, jeśli ktoś jeszcze potrzebuje jałmużny, po prostu zapytajcie Taszy. Kawiarnia ucichła. Serce Taszy zamarło. Weteran spojrzał w górę, nie do końca rozumiejąc. Clayton nie skończył. Skończyłaś, Melrose. Oddawaj fartuch i wynoś się. Tasha wpatrywała się w niego oszołomiona, bez ostrzeżenia, tylko publiczne upokorzenie. Starzec wstał powoli. Proszę pana, powiedział drżącym głosem. Ona nie zrobiła nic złego. Clayton machnął na niego ręką. Proszę jeść i nie wtrącać się, ale mężczyzna nie usiadł. Sięgnął do kieszeni i wyciągnął coś, co słabo błysnęło, starą srebrną odznakę, przypinkę z purpurowym sercem. Służyłem w Khe Sanh, powiedział cicho. Okazała mi więcej szacunku niż połowa tego kraju przez dekady. Tasha podeszła do przodu. Proszę, panie, nic mi pan nie jest winien. Po prostu dokończ posiłek. Weteran położył przypinkę na krawędzi stołu i szepnął niemal do siebie. Będą wiedzieć, nie jestem sam. Tasha rozwiązała fartuch i starannie go złożyła. Nie płakała. Przechodząc obok weterana, położyła dłoń na jego ramieniu.
W porządku, szepnęła. Jego oczy zatrzymały się na jej. Przyjdą, powiedział znowu. Zawsze przychodzą. Na zewnątrz deszcz znów się wzmógł. W środku Clayton paradował, jakby coś wygrał, ale atmosfera w kawiarni zgęstniała. Klienci szeptali. Jedna para wstała i wyszła. Lili ocierała oczy za ladą, a w loży przy oknie weteran siedział cicho, żując powoli. Nagle dzwonek nad drzwiami zadzwonił kilka razy z rzędu. Weszło czterech mężczyzn, szerokie ramiona, buty wojskowe, mundury. Nie mieli broni, nie potrzebowali. Poruszali się z autorytetem, którego żaden menedżer kawiarni nie mógłby się równać. Kawiarnia zapadła w śmiertelną ciszę. Jeden z nich rozejrzał się po sali, jego wzrok zatrzymał się na weteranie. Panie sierżancie, powiedział Marine, odebraliśmy pańską wiadomość. Weteran odwrócił się, jego oczy jaśniejsze niż przez cały dzień. Nie chciałem sprawiać kłopotów, ale zwolniono ją za to, że mnie nakarmiła. Marine skinął głową. Tak, sir, słyszeliśmy. Clayton wyszedł naprzód z fałszywym uśmiechem. Czy mogę w czymś pomóc, panowie? Drugi Marine, wyższy, spojrzał na niego. To pan tu dowodzi? Tak. I byłbym wdzięczny, gdybyście nie wtrącali się w sprawy mojej polityki. Pańskiej polityki? Wtrącił trzeciego marynarza. Z tego, co słyszeliśmy, pańska polityka polega na zwalnianiu kobiety, która oddała własne pieniądze, by pomóc weteranowi. To nie jest wtrącanie się, to charakter. Głos Claytona stracił na sile. To jest biznes. Mamy zasady. Pierwszy marine, kapitan, zrobił krok do przodu. Zwolnił pan kobietę za okazanie współczucia człowiekowi, który ryzykował życie za ten kraj. Człowiekowi, którego wszyscy znamy i szanujemy. Upokorzył ją pan. A teraz chowa się pan za polityką? Nagle klienci, którzy do tej pory milczeli, zaczęli się odzywać. Ona pracuje tu od lat, powiedział mężczyzna z rogu. Zawsze jest miła, pamięta imiona ludzi, pamięta, jaką pije kawę. Emerytowana pielęgniarka wstała, opierając się na lasce. Mój brat wrócił do domu z wojny w Zatoce Perskiej w trumnie okrytej flagą. Ten staruszek mógł być nim, a ta kelnerka zachowała się lepiej niż ty kiedykolwiek się zachowasz, synu. Lili, stojąca przy stanowisku z napojami, wystąpiła naprzód. Pomaga mi zamykać, nawet gdy to nie jej zmiana. Odprowadza mnie do samochodu, gdy jest ciemno.
Clayton rozejrzał się. Jego kontrola nad sytuacją gwałtownie słabła. Nie będę tu stał i pozwalał, żeby na mnie naskakiwano. Nie jesteśmy tu, żeby do naskakiwać, powiedział kapitan spokojnie. Jesteśmy tu, żeby zabrać głos. Louis, kucharz, wyszedł z kuchni bez fartucha. Idę na przerwę, może na długą. Ciężar w pomieszczeniu całkowicie się zmienił. Clayton stał w przestrzeni, która kiedyś była jego, ale już do niego nie należała. W loży weteran delikatnie złożył serwetkę. Sięgnął po przypinkę z purpurowym sercem, ale jeden z marines go powstrzymał. Zostaw ją! Teraz tu jest jej miejsce! Starzec skinął głową, po czym z godnością wstał i poszedł za marines. Gdy drzwi się za nimi zamknęły, Clayton wpatrywał się w pusty talerz i lśniącą przypinkę. Tymczasem Tasha siedziała na przystanku autobusowym, nieświadoma dramatu rozgrywającego się w środku. Wtedy jej telefon zawibrował. To była wiadomość od Lili z linkiem do filmu, który ktoś nagrał. Tasha nie chciała wracać, ale Lili wybiegła na zewnątrz. Tasha, musisz wrócić, proszę. Zrobiłaś jedyną rzecz, która nadała temu wszystkiemu sens. Kiedy Tasha ponownie weszła do kawiarni, kilka osób zaklaskało cicho, z szacunkiem. Myślałem, że wyraźnie powiedziałem, że już tu nie pracujesz, syknął Clayton. Nie jestem tu po pracę, odpowiedziała Tasha. Jej głos był zaskakująco mocny. Jestem tu, ponieważ człowiek, który służył temu krajowi, zasłużył na ciepły posiłek i ponieważ mam dość udawania, że na życzliwość trzeba mieć pozwolenie. Kapitan Marines zwrócił się do niej. Panno Melrose, przykro nam, że została pani tak potraktowana. Właśnie wtedy dzwonek nad drzwiami zadzwonił ponownie. Wszedł mężczyzna po 50. Charles Fenner. Słyszałem, co się stało. Tasha, jeśli nie jesteś już gdzieś zatrudniona, z dumą zaoferowałbym ci pracę w naszym ośrodku dla weteranów. Lepsza płaca, lepsze godziny i miejsce, gdzie ludzie naprawdę szanują tych, którzy sprawiają, że wszystko działa. Tasha zamrugała. Dlaczego pan to robi? Charles uśmiechnął się. Ponieważ Walter Haggerty to nie tylko weteran, to mój wujek i ufam mu bardziej niż większości ludzi. Clayton wyglądał na oszołomionego. W tym momencie stało się jasne, że stracił wszystko. Jeden po drugich klienci zaczęli wstawać, zostawiać pieniądze na stołach i wychodzić, kiwając głową do Taszy.
Louis oficjalnie rzucił pracę. Nawet Omar, cichy 17-letni pomywacz, zabrał głos. Byłem na zapleczu. Wyciągnęła 10 dolców z własnych napiwków, niczego nie ukradła. I wiecie co jeszcze? To jedyna osoba, która pyta, czy potrzebuje podwózki do domu. Jeśli ona nie jest wystarczająco dobra, żeby tu pracować, to ja prawdopodobnie też nie. Zanim dzień się skończył, film z konfrontacji stał się viralem. Został udostępniony przez lokalne media, a następnie przez oficjalne strony dla weteranów. Komentarze napływały falami, potępiając Claytona i chwaląc Taszę jako bohaterkę. Krążyła petycja domagająca się nowego właściciela kawiarni. Tasha obejrzała film w swoim małym mieszkaniu, słysząc własny głos mówiący: Mam dość udawania, że na życzliwość trzeba mieć pozwolenie. Brzmiał silniej niż myślała. Wkrótce potem jej skrzynka odbiorcza zaczęła się zapełniać. Wyróżniał się jeden e-mail. Temat: oferta pracy. Od Jordan Malik, dyrektor operacyjny Centrum Pomocy Weteranom im. Hagerty'ego. E-mail potwierdzał ofertę od Charlesa Fennera. Pani Melrose, Walter jest drogim przyjacielem naszego założyciela. Opowiedział nam o tym, co pani zrobiła. Szukamy kogoś z ciepłem, gracją i dobrym osądem. Byłoby dla nas zaszczytem, gdyby dołączyła pani do nas. Pełny etat, świadczenia, lepsze godziny. Już pokazała nam pani, kim jest. Pozwól nam pokazać ci miejsce, które to ceni. Rozmawiała z Jordanem przez 20 minut. Praca polegała na pomocy weteranom w znalezieniu usług, organizowaniu posiłków i po prostu byciu obecnym. To, powiedział, nazywamy służbą. Zgodziła się bez wahania. Następnego ranka, gdy przybyła do centrum Hagerty'ego, miejsce było ciepłe i pełne celu. Na ścianie przy wejściu wisiał już wydrukowany kadr z filmu, na którym stoi w kawiarni z marines za plecami. Poniżej widniał napis: Nie karze się ludzi za bycie przyzwoitym. Walter też tam był. Udało ci się, powiedział z lekkim uśmiechem. Tak, szepnęła. Udało mi się. W tym czasie Riverside Cafe było cieniem samego siebie. Stali bywalcy zniknęli. Clayton próbował opublikować słabe przeprosiny online, ale nikt ich nie kupił. Kilka dni później do centrum pomocy przyszła kobieta. Przedstawiła się jako Eileen March, cicha wspólniczka Claytona. Zobaczyłam film, byłam przerażona, powiedziała. Rozpoczęłam proces oddzielenia się od Claytona. Wystawiamy kawiarnię na sprzedaż. Zasłużyłaś na coś lepszego.
Przed wyjściem Eileen wręczyła Taszy kopertę. To z mojego własnego konta. Wiem, że to niczego nie wynagrodzi, ale mam nadzieję, że pomoże. Tasha otworzyła kopertę dopiero wieczorem w domu. W środku była odręczna notatka i czek na 5000 dolarów. Dziękuję za pokazanie reszcie z nas, jak wygląda uczciwość. Późnym popołudniem w centrum Tasha usiadła obok Waltera. Kiedyś zastanawiałam się, czy kiedykolwiek będę miała znaczenie, powiedziała cicho. Ciężko pracowałam, ale zawsze czułam, że jestem o krok od bycia zbędną. Walter spojrzał jej prosto w oczy. Ludzie tacy jak ty utrzymują wszystko w pionie. Cicho, bez hałasu. Ten menedżer myślał, że władza oznacza dowodzenie. Ale prawdziwa władza pochodzi z tego, co ludzie mówią o tobie, gdy nie ma cię w pokoju. Powiedziałem jednemu z chłopaków, że dobra kobieta straciła pracę za bycie życzliwą. To wystarczyło. Kiedy jesteś dobra dla jednego z nas, jesteś dobra dla nas wszystkich. Życie nie składa się z wielkich gestów. Składa się z małych wyborów ułożonych jeden na drugim. Tasha nigdy nie prosiła o bycie bohaterką. Po prostu zdecydowała się nie odwracać wzroku, gdy ktoś był w potrzebie. I ten jeden wybór, dokonany w hałaśliwej kawiarni pewnego deszczowego dnia, zmienił wszystko. Nie tylko dla niej, ale dla wszystkich, którzy byli świadkami, przypominając im, że akt zwykłej przyzwoitości może mieć niezwykłą moc.